Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie, po nieco dłuższej przerwie od dłuższych filmów. Kochani widzowie, na wstępie zostawcie kciuka w górę, suba dla zasięgu, dziękuję, że jesteście. Cieszę się, że lubicie moje tematy. Opowiem wam dzisiaj krótką, ale treściwą historyjkę z czasów agentów Tango jeszcze przed tym, jak Sokół został agentem. Bo dostaliśmy ciekawą rzecz, nie? Po pierwsze, dostaliśmy dwie nowe bitwy. Bitwa przed, dwa lata przed powstaniem agentów Tango doszło do bitwy, gdzie dwóch założycieli, oczywiście nie wiadomo jakich, bądź co, ale są. Agent Tango numer jeden nieznany i Deimos, który był znany już przed powstaniem agentów Tango, postanowili zaatakować swoich wrogów, o których nic nie wiemy, a właściwie wiemy niewiele. Prawdopodobnie był to młody Gregory Nikolaptus z agentów Kartagina, ale tego nie wiemy. Generalnie wiemy natomiast, że w roku dwa tysiące czternastym było już na oko około dziesięciu agentów. Potem jak Sokół dołączył, Czarna Wdowa i Dzwon czy Kozioł dołączyli, to było już znanych na ten moment w kanonie, jak i w legendach od dziesięciu do piętnastu agentów. Niestety poza Deimosem nie wiemy nic więcej o innych agentach, czy przeżyli rozkaz sześćdziesiąt sześć, czy odeszli z agentów Tango na grubo przed rozkazem, czy się ukryli, czy nie. Nie wiemy. Generalnie czasy od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego zostały omówione, ale będę chciał w, przysz- w przyszłości rozszerzać kontinuum przed. Podobało się? Zostaw coś po sobie. Dzięki.